Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane i śpiewane. Jarosław Trześniewski-Kwiecień. Kantylena na odejście mięty. Szesnastoletnia nieletnia odpowiada jak pełnoletnia, w pełni ukoronowana. Błękitne tło pełne chmur. Pada deszcz. Banany prostują grzbiety stosownie do wymogów. Papierosy mentalowe znikają. Na progu białych trumienek Angela Merkel uspokaja palaczy macierzyńskim spojrzeniem. Czarne płuca skwierczą na patelniach. Odwieczny dylemat Tertuliana. Palacze traw w Biebrzańskim Parku Narodowym piją samogon, klaszcząc z uciechy na widok pieczonej dziczyzny, skaczącej sarny, ryku Daniela, płonącego łosia na bagnach, w oparach duszącego dymu. Tylko wątła mięta nad brzegiem śpiewa nie swoim głosem, tuląc się do kikuta spalonej brzozy niskiej. Słucha ostatniego brzęczka wątłej wodniczki na ocalałej gałązce lapońskiej wierzby. Czytał Bogdan Dmowski.